Także jesteśmy tutaj M pięć, M dziewięćdziesiąt, sześćset koni. Mamy tutaj panewki do wymiany. Wałby trzeba wyjąć, cały silnik najlepiej wyjąć. I ten po prostu, no jest bardzo ładna. Jest tutaj co po prostu. No, także poduszeczka jedna wystrzelona. Tu mamy później drugą wystrzeloną. Trzecia. Co jeszcze? Szyba, wiadomo, nie? No, konkretny full. Wypas, M pakiecik. Także no, tutaj co? Bezprzewodowe ładowanie telefonu. Już tutaj drzwi mam otwarte. No, wiadomo, no, można było ją przepchnąć ładnie. Na neutralu, cztery W D oczywiście. Także z przodu też mamy ładnie ułożono. Także tutaj mamy silnik. No, tutaj lampa, jedna świeci, drugiej oczywiście nie mamy. Tutaj silnik do zrobienia by było, no wiadomo, te panewki, trzeba było najlepiej wyjąć ten silnik i po prostu zobaczyć, co jest. Jeszcze ktoś tutaj korek zostawił, nie wiadomo od czego, a to jest wyłamane po prostu, no, czyli nie jest to ciekawie. No, najlepiej silnik wyjąć. Motulem zalana. Tutaj mamy ładny strzał. Felga dwudziestka. No, ładuje się, żeby można było sobie coś zobaczyć. No, także tak to wygląda. Performance, dwudziestka fela, carbon spoiler mamy, tłumiczki Akrapovicia. Także ładna jest.